Nikt nie spodziewał się, że za kulisami tej legendarnej walki kryje się mroczna prawda. W tym opowieści odkryjesz nieznane szczegóły, które zmieniły bieg historii kina i samego Bruce'a Lee. Ale to, co wydarzyło się w rzymskim Koloseum tamtej nocy, wstrząsnęło nie tylko ekipą filmową, lecz także samym Bruce'em. Zanim pójdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech, napij się wody i pomyśl, jakie emocje budzi w tobie ta historia. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim dwóch mężczyzn stanęło naprzeciw siebie w Koloseum w Rzymie. Bruce Lee i Chuck Norris. To, co zobaczył świat, było arcydziełem kinematografii, ale tego, co działo się za kamerami, nie widział nikt. To nie była zwykła scena walki. Kręcono ją nielegalnie, w ekstremalnych warunkach fizycznych, a później przez dekady otaczała ją cisza. Bruce mówił do Chucka: kiedy cię pokonam, położę twój strój na twojej piersi i położę tam twój pas. Jednak przed śmiercią Lee przerwał milczenie i ujawnił prawdę o tej brutalnej walce. I nie była ona piękna. Co naprawdę wydarzyło się w Rzymie? Dlaczego Bruce tak drastycznie się zmienił po tamtym nagraniu? To jest historia, której nigdy nie chciano ujawnić. Noc była gęsta od napięcia i lekkiego chłodu, gdy ekipa filmowa zebrała się w dyskretnym zaułku przy wschodniej stronie Koloseum. Oficjalny dostęp do starożytnego amfiteatru był ściśle kontrolowany, pilnowany przez urzędników i przepisy, ale ta ekipa była inna. Poruszała się niczym cienie, cicho i celowo, niosąc jedynie torby podróżne. Nie było żadnych pozwoleń ani zgód. Zamiast tego wcześniej przekazano pod stołem łapówki, gotówkę i obietnice, aby zapewnić sobie krótkie okno czasowe tuż przed świtem. Czas był niezwykle cenny, a ryzyko ogromne. W każdej chwili mogli wrócić strażnicy, a wtedy odkrycie oznaczałoby koniec zdjęć, wysokie grzywny, a może i coś gorszego. W torbach znajdowały się profesjonalne kamery szesnaście milimetrów, obiektywy rzadko używane poza studiami filmowymi, starannie owinięte w tkaniny, by uniknąć podejrzeń. Bruce Lee przybył jako ostatni. Jego sylwetka odcinała się w świetle rzymskiego księżyca, a sama jego obecność niosła autorytet i spokój. Miejsce było wyjątkowe. Koloseum ze swoimi wysłużonymi łukami i echem dawnych bitew było symbolem wytrwałości i odwagi. Nakręcenie pojedynku sztuk walki właśnie tutaj, w otoczeniu kamiennych murów, było czymś bezprecedensowym. Bruce nie tylko tworzył scenę filmową, on odtwarzał ducha prawdziwej walki, surową autentyczność, której żadna scenografia studyjna nie mogła oddać. Naprzeciw niego stanął Chuck Norris, wschodzący mistrz karate z Ameryki, którego reputacja dopiero rosła, ale była wciąż niewielka w porównaniu z legendą Bruce'a. Choć darzyli się wzajemnym szacunkiem, tego wieczoru w powietrzu iskrzyło od napięcia.
To miała być walka, która zdefiniuje nową erę kina sztuk walki. Nikt nie mówił głośno o tym, że pod powierzchnią toczyła się inna walka. Cicha próba sił, test woli. To nie było tylko o choreografii czy kamerach. To było o dziedzictwie, przetrwaniu i być może o czymś jeszcze mroczniejszym. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Bruce Lee był już kimś więcej niż tylko mistrzem sztuk walki. Stał się fenomenem kulturowym, symbolem dumy i nadziei dla milionów, a jednocześnie celem dla krytyków i ofiarą uprzedzeń rasowych. Kino hongkońskie czciło go jak bohatera, podczas gdy inni patrzyli na niego z zazdrością i nieufnością. Jako rewolucjonista w oczach Hollywood Bruce jawił się jako zagadka, a dla milionów fanów na całym świecie był bohaterem. Ale pod powierzchnią zaczynała się zbierać burza. Najbliżsi Bruce'a zauważali subtelne, lecz niepokojące zmiany. Jego legendarne sesje treningowe, kiedyś bez końca, niemal mityczne, nagle stawały się krótsze. Zamiast wielu godzin ciężkich ćwiczeń, teraz kończył je nagle, z oddechem ciężkim, a spojrzeniem gdzieś dalekim. Ten nieustępliwy uśmiech, który witał publiczność, pojawiał się coraz rzadziej. Jego notatniki, dawniej pełne szczegółowych opisów technik i filozofii, zaczęły przybierać ciemniejszy ton. Na stronach pojawiały się refleksje przepełnione frustracją, poczuciem izolacji, a nawet czymś złowrogim. Linijki o walce z niewidzialnymi wrogami, o zmęczeniu pod skórą wojownika, o wewnętrznej batalii, przeplatały się z rysunkami technicznych ruchów. W kręgu najbliższych krążyły szepty. Jedni mówili, że jest po prostu przepracowany, bo hollywoodzkie projekty stawiały przed nim nieludzkie wymagania. Inni szeptali ciszej, on jest chory. Jednak Bruce trzymał swoje słabości, głęboko ukryte za maską żelaznej determinacji. W oczach publiczności pozostawał niepokonanym wojownikiem, spokojnym, skupionym, niemal nadludzkim. Tymczasem prywatna walka stawała się coraz intensywniejsza, coraz bardziej pochłaniająca. Człowiek, który pokonał każde fizyczne wyzwanie, teraz mierzył się z czymś, co nie dotyczyło już tylko ciała. Na zachodzie jego przeciwnik, Chuck Norris, nie był zwykłym aktorem wybranym dla sławy czy atrakcyjności na ekranie. Już pod koniec lat sześćdziesiątych i na początku siedemdziesiątych miał ugruntowaną reputację. Sześciokrotny profesjonalny mistrz świata w karate wagi średniej. Był symbolem surowej amerykańskiej siły, wojownikiem, którego jednocześnie podziwiano i obawiano się na macie. Jego styl walki był zdyscyplinowany, a zarazem niszczycielsko skuteczny. Każdy cios przemyślany, każdy blok wyliczony z chirurgiczną precyzją.
W przeciwieństwie do wielu artystów sztuk walki, którzy w filmach stawiali na widowiskowość, Norris ucieleśniał czystą skuteczność prawdziwego pojedynku. Bruce Lee, obsadzając go w The Way of the Dragon, dokonał wyboru strategicznego i złożonego. To nie była zwykła kalkulacja Hollywood nastawiona na kasowy sukces. Bruce pragnął zderzenia filozofii i energii. Potrzebował przeciwnika, którego obecność zakwestionuje sam rdzeń jego etosu walki. Ich wcześniejsze spotkania, choć oficjalnie były tylko sparingami, naznaczone były cichą intensywnością i niewypowiedzianą rywalizacją. Z zewnątrz pełne kurtuazji, w środku kryły napięcie i pytanie bez odpowiedzi. Kto naprawdę reprezentuje szczyt sztuki walki? To napięcie było wzajemne. Dla Norrisa Bruce był żywiołem nieprzewidywalnym, błyskawicznym, kwestionującym sztywne ramy tradycyjnego karate. Dla Bruce'a Norris stanowił uosobienie starej szkoły, żywy punkt odniesienia, na którym mógł przetestować rodzącą się filozofię Jeet Kune Do. To wyzwanie nie miało być tylko fizyczne, miało wymiar ideologiczny. Mając pełną kontrolę twórczą, Bruce postawił jeden warunek nie do negocjacji. Ich finałowa walka musiała być autentyczna. Choreografia była drugorzędna wobec prawdy. Starcie miało wykraczać poza filmowe widowisko i stać się nieprzefiltrowaną konfrontacją, surową, niedoskonałą, prawdziwą. Oficjalny scenariusz przewidywał, że walka potrwa około dziesięciu minut. Zanim ruszymy dalej, zrób coś dobrego dla siebie. Zamknij oczy na chwilę, weź głęboki wdech, rozluźnij ramiona, poczuj, jak napięcie powoli znika i podziel się tym, co czujesz, gdy myślisz o tej niezwykłej historii. Jednak rzeczywistość na planie była daleka od przewidywalnej. Samo kręcenie sceny przeciągało się znacznie dłużej niż zakładał scenariusz i ujawniało coś o wiele głębszego niż tylko choreografię ruchów. Operatorzy kamer i członkowie ekipy dostrzegali coraz wyraźniejsze, niemal namacalne oznaki zmęczenia, które pojawiały się w miarę przedłużania walki. Energia, jaka rozgrzewała pierwsze ujęcia, stopniowo gasła, ustępując miejsca wyniszczającemu fizycznemu wyczerpaniu, przenikającemu każdą klatkę filmu. Przerwy między kolejnymi ujęciami stawały się coraz dłuższe. Bruce, który zwykle chętnie przyjmował wskazówki, teraz coraz częściej je odrzucał, stanowczo machał ręką i domagał się powtórek, wymagających większego wysiłku zarówno od niego, jak i od Norrisa. Nie była to zwykła upartość, to była granica artystyczna i fizyczna, którą Bruce świadomie testował.
celowo przesuwał granice wytrzymałości, nie skupiając się już na płynności i perfekcji, lecz na uchwyceniu prawdziwej intensywności starcia. Jego ruchy stawały się ostrzejsze, czasem gwałtowne, przełamując typową dla filmowych sztuk walki gładkość. Dynamika zmieniła się. Z tanecznego widowiska scena zaczęła przypominać autentyczną, napiętą walkę. Ciosy Chucka nabierały wyraźnej mocy. Nie były już tylko pozą, lecz niosły w sobie powagę, która wynosiła całą choreografię na zupełnie inny poziom. Bruce odpowiadał na to z wyostrzonym instynktem. Jego ruchy były precyzyjne, ale pozbawione zwykłej lekkości, odzwierciedlając wysiłek wchłaniania i kontrowania prawdziwej siły. Między ujęciami panowała cisza. Nie było zwyczajnych rozmów, żartów czy powtarzania kwestii. Pozostawało jedynie skupienie, które mówiło więcej niż słowa. Ich ciała komunikowały to, czego nie dało się wypowiedzieć. Każdy cios, każdy blok, każda postawa stawały się zakodowaną wiadomością. Wymianą splecioną z szacunkiem, rywalizacją i być może milczącym uznaniem stawki, o jaką toczyła się gra. W tym tyglu fizycznego i emocjonalnego napięcia narodziła się legendarna scena The Way of the Dragon. Nie była już tylko demonstracją sztuk walki, lecz głęboką eksploracją konfliktu, tożsamości i bezwzględnego dążenia do autentyczności w sztuce, która tak często rozmywa się w teatralnej formie. W oficjalnych raportach produkcyjnych The Way of the Dragon pośród setek skrupulatnie opisanych kadrów i sekwencji kryje się tajemnicza notatka. Scena czterdzieści dziewięć B. Finałowy rozbudowany pojedynek. To ujęcie według wszelkich zapisów powinno być częścią kulminacyjnego starcia w rzymskim Koloseum, a jednak nie istnieje w żadnym ze znanych zachowanych materiałów. Historycy kina i archiwiści przeszukali każdą taśmę, każdy fragment, każdą próbę rekonstrukcji, starając się odtworzyć pełny przebieg walki, ale zawsze napotykali tę samą zagadkę. Nieciągłość. Obraz nagle przeskakuje od szerokiego, majestatycznego ujęcia Koloseum, ukazującego płynne wejście Bruce'a, do momentu po decydującym obaleniu. Po wszystkim pozostaje tylko krótka, cicha chwila końcowa. Ten brak obejmuje około dwudziestu jeden sekund. Pustkę, którą eksperci jednogłośnie klasyfikują jako brakujący fragment, niemal na pewno zagubiony lub celowo usunięty. Co dokładnie wydarzyło się w tych brakujących sekundach? Odpowiedź kryje się w szeptach, fragmentarycznych wspomnieniach członków ekipy oraz poufnych anegdotach z planu, które malują tajemniczy obraz. Kilku członków zespołu filmowego, którzy pracowali tego dnia z bliska, wspominało nagłą zmianę nastroju.
Niewypowiedzianą, ale wyczuwalną atmosferę, która zawisła na planie. To nie była zwykła korekta choreografii czy pomyłka podczas próby. To było coś cięższego, bardziej surowego. Świadkowie opisywali, że spojrzenie Bruce'a Lee niespodziewanie się wyostrzyło. Jego oczy zwęziły się w skupionej intensywności, która wykraczała poza aktorstwo. Chuck Norris, zwykle opanowany, miał podobno zawahać się, zaskoczony nagłym przypływem energii lub emocji ze strony Bruce'a. To nie była już tylko zaplanowana wymiana ciosów. To było prawdziwe. Istnieją sprzeczne relacje na temat tego, co dokładnie się wydarzyło. Niektórzy insiderzy sugerowali, że doszło do rzeczywistego kontaktu fizycznego, niekontrolowanego ciosu, wymierzonego z pełną siłą, który przekroczył granicę między walką sceniczną a autentyczną agresją. Inni uważali, że był to wybuch emocji, chwila frustracji lub pasji, która wymknęła się poza ramy choreografii. Cokolwiek to było, moment okazał się tak naładowany, tak destrukcyjny dla rytmu, że nikt nie odważył się pozostawić go w ostatecznej wersji filmu. Scena została po cichu usunięta, wymazana z każdej edycji, a w jej miejscu pozostała jedynie niepokojąca, dwudziestojednosekundowa luka. Ten brakujący fragment urósł do rangi legendy, cichego świadectwa chwili, w której granica została przekroczona, a fikcja zderzyła się z rzeczywistością w sposób, na który nawet Hollywood nie było gotowe. Zaledwie dwa dni po tamtym pamiętnym nagraniu w starożytnym Koloseum zapisy medyczne potwierdzają, że Bruce Lee zgłosił się na leczenie kontuzji lewego torsu. Diagnoza brzmiała: naderwanie mięśnia rotacyjnego w połączeniu z reakcją stresową kręgosłupa. Było to poważne uszkodzenie, które wskazywało zarówno na nagły uraz, jak i na długotrwałe przeciążenie. Szczegóły dotyczące tego, jak dokładnie doszło do kontuzji, nigdy nie zostały ujawnione. Bruce, znany ze swojej ogromnej prywatności, skrzętnie ukrywał problemy zdrowotne za maską charyzmy i żelaznej etyki pracy. Jednak czas zbiegał się nieubłaganie. Uraz nastąpił dokładnie w okresie kręcenia scen w Koloseum. Zdjęcia z kolejnego tygodnia zdradzały subtelne, lecz wymowne szczegóły. Bruce Lee, zawsze nienagannie ubrany na wydarzenia promocyjne, widziany był w dyskretnym gorsecie ortopedycznym, ukrytym pod eleganckimi garniturami. Była to jego sekretna zbroja, niedostrzegalna dla fanów i mediów. Na zewnątrz jego wizerunek pozostawał nienaruszony, wciąż symbol siły, precyzji i młodzieńczej energii. Ale pod tą perfekcyjną fasadą działo się coś głębszego.
To nie był powierzchowny siniak, ani drobne naciągnięcie. Uraz oznaczał coś więcej niż ból fizyczny. Symbolizował wewnętrzne pęknięcie, zmęczenie ciała, które odbijało niepokój duszy. Bruce Lee nie był po prostu posiniaczony. On się nie goił. Jego ciało, wytrenowane do granic możliwości, zaczynało protestować. Ta kontuzja była ostrzeżeniem, fizycznym echem czegoś, co pękło w nieustannej pogoni za perfekcją i kontrolą. W kolejnych tygodniach uraz ten rzucał cień na każdy ruch Bruce'a, subtelnie zmieniając jego praktykę, jego cierpliwość, a może nawet sposób, w jaki postrzegał delikatną równowagę między sztuką a rzeczywistością. Słowa krążące w środowisku sugerowały prawdziwą walkę, a co gorsza starcie, które pozostawiło trwały ślad. Liderzy dojo wymieniali poufne listy, w których opisywano prywatny sparring, przekraczający granice, jakich nikt się nie spodziewał. Jeden z listów, krążący w wąskim gronie mistrzów sztuk walki, ostrzegał przed nieprzewidzianymi konsekwencjami pojedynku, w którym uczestniczyły dwie najważniejsze postacie tamtej epoki. Nadawcą był szanowany sensei, dawniej trenujący zarówno z Bruce'em Lee, jak i Chuckiem Norrisem. Wyraził on zaniepokojenie nagłym wycofaniem się Lee z zaplanowanych pokazów i demonstracji. To zniknięcie z publicznej sceny sztuk walki było czymś uderzającym. Bruce, który wcześniej regularnie pojawiał się na turniejach, sparingach i spotkaniach z fanami, nagle przestał być obecny. Jego nazwisko zniknęło z programów wydarzeń zaraz po pamiętnym nagraniu w Koloseum. Tymczasem także wokół Norrisa zaczęły narastać plotki. W tym samym okresie pojawiły się dyskretne pytania ze strony dziennikarzy, promotorów i innych mistrzów. Wszyscy chcieli wiedzieć, co naprawdę wydarzyło się w Rzymie. Norris odpowiadał jednak ostrożnie, wymijająco, często w sposób mglisty. Żadne jednoznaczne informacje nigdy nie padły. Wielu uważało, że była to świadoma taktyka, próba zachowania zawodowego szacunku i uniknięcia eskalacji napięć, które mogłyby podzielić ich środowisko. Tajemniczości dodawały także dokumenty ubezpieczeniowe związane z produkcją Return of the Dragon. Zawierały one nietypową klauzulę, wzmiankę o niezweryfikowanym incydencie bojowym jako potencjalnym ryzyku. Choć klauzula ta nigdy nie została uruchomiona ani oficjalnie skomentowana, sam fakt jej istnienia sugerował, że studio miało świadomość wydarzenia na tyle poważnego, by wymagało formalnych zabezpieczeń. W branży taki zapis pojawiał się jedynie w przypadku realnej możliwości obrażeń niosących za sobą konsekwencje prawne. Ponad szeptami i papierami społeczność sztuk walki rozumiała jedno. To nie była żadna wymyślona hollywoodzka dramatyzacja.
Stało się coś prawdziwego, konfrontacja, która przekroczyła ramy reżyserowanej choreografii. Dla tych, którzy znali Bruce'a najbliżej, wnioski były oczywiste. Jego nagłe odejście od aktywnego udziału w turniejach i pokazach nie było przypadkową pauzą w karierze. To było ciche przyznanie się do głębszej rany, nie tylko fizycznej, ale i psychicznej, emocjonalnej. Bruce nie wycofał się bez powodu. Plotki krążące w kręgach karate nie były pustymi pogłoskami. Stanowiły początek cienia, który miał towarzyszyć Lee w jego ostatnich miesiącach, zapowiadając konflikty sięgające głębiej niż powierzchowna legenda publicznego bohatera. Kiedy dziennikarze pytali o Chucka Norrisa, odpowiedzi Bruce'a stawały się krótkie, urywane, jakby odległe emocjonalnie. To dystansowanie się zaskakiwało wielu, którzy znali go osobiście. Ludzie z ekip produkcyjnych i współpracownicy zaczęli zauważać subtelne, ale znaczące zmiany. Z jego scenariuszy zniknęły choreografie walk z zachodnimi aktorami. W późniejszych projektach coraz częściej pojawiały się sekwencje, w których Bruce mierzył się wyłącznie z przeciwnikami ze wschodu albo walczył samotnie, jakby wyznaczał granicę, niewidzialną linię wokół swojej twórczości. W branży krążyły szepty o atmosferze na planie. Zazwyczaj pełen energii, Bruce wydawał się bardziej zamknięty, niemal przytłoczony. Pojedynek w Rzymie, promowany jako szczyt kariery, pozostawił cień tak głęboki, że niemal stał się tematem tabu. To nie była zwykła walka, to była kolizja dumy, napięć kulturowych i czegoś jeszcze głębszego, czego żadne publiczne oświadczenie nie mogło uleczyć. Milczenie Bruce'a nie było pustką, było ciężarem, który wisiał nad nim jak rana odmawiająca zabliźnienia. Dla Bruce'a dziedzictwo tamtego pojedynku nigdy nie sprowadzało się do oklasków czy uznania. To była prywatna blizna, która kształtowała ostatnie rozdziały jego życia i sztuki. Do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego życie Bruce'a Lee nabierało tempa, nieuchronnie zmierzając ku tragicznemu końcowi. Jednak w jego prywatnych dziennikach pojawiła się wyraźna zmiana. Skrupulatne notatki, które kiedyś uchwycały poezję i precyzję sztuk walki, zaczęły się łamać. Strony nosiły ślady niespokojnego umysłu, rozmazany atrament, poszarpane pismo, skreślone linie zdradzające frustrację i wahanie. Wśród tych fragmentarycznych wpisów wyłaniał się przejmujący emocjonalny ton. Nie było już w nich celebracji zwycięstw czy techniki. Zamiast tego pojawiały się aluzje do bólu i żalu.
Jeden zapis wyróżniał się szczególnie. Napisany drżącą ręką i otoczony grubym czerwonym okręgiem. Nigdy więcej, nigdy w ten sposób, nie z nim. Towarzyszyły mu pośpiesznie naszkicowane kontury Koloseum, starożytnej areny, na której rozegrał się ich legendarny pojedynek. Prostota i surowość tych obrazów sugerowały, że nie był to zwykły, wspomnieniowy zapis. To była rana, do której Bruce wciąż wracał. Kolejna notatka, napisana słabiej, lecz z lodowatą klarownością, głosiła: On jest chory. Czułem to. Spekulacje narastały wokół tego enigmatycznego wpisu. Czy Bruce odnosił się do własnego pogarszającego się zdrowia? W końcu presja sławy, wyczerpujące grafiki i nieustanne obciążenia fizyczne były dla niego codziennością. A może dostrzegał coś mroczniejszego w Chucku Norrisie, rywalu, którego siła mogła kryć głębsze rozdarcie. Ta niejasność rozpalała dekady debat wśród historyków, biografów i pasjonatów sztuk walki. Cokolwiek miał na myśli, jedno było pewne. Tamta walka nie była jedynie zawodowym kamieniem milowym, była głębokim doświadczeniem, które wstrząsnęło Bruce'em Lee w jego rdzeniu, ciele, umyśle i duchu. Patrząc wstecz, te ostatnie zapiski odsłaniają człowieka mierzącego się nie tylko z fizycznym pojedynkiem, ale i z kruchością ukrytą za fasadą niezwyciężoności. Ujawniały cenę konfliktu, rywalizacji i ciężar, jaki niosły dla jego tożsamości. I niemal utracona w odmętach czasu, taśma, o której mowa, uznawana była za nagranie dokonane potajemnie podczas rzadkiego, niedokończonego wywiadu radiowego. Jego celem miało być odsłonięcie wewnętrznego świata Bruce'a Lee w burzliwych dniach produkcji The Way of the Dragon. Z trzasków i szumów starego nośnika wyłania się głos Bruce'a. Zmęczony, pełen ciężaru, zupełnie inny od tego pewnego siebie, elektryzującego wizerunku, jaki znała publiczność. Jego ton brzmi przytłoczenie, jakby obciążony nieopowiedzianymi prawdami. Bruce wspomina moment, w którym ego spotkało się z celem. Krytyczne rozdroże, nie tylko w jego karierze, ale też w samym rdzeniu tożsamości. Przyznaje, że wypuścił z siebie coś, czego nie mógł już cofnąć. Słowa przesycone żalem i ostatecznością. Opisuje legendarną walkę w Koloseum nie jako choreografię czy wyreżyserowaną rywalizację, ale jako głęboko osobiste rozliczenie, niespodziewane starcie zrodzone z napięć, które wykraczały poza ramy scenariusza filmowego.
To nie miało być osobiste, wyzna- wyznaje, ale stało się rachunkiem, który zmienił wszystko. Każde zdanie zdradzało człowieka mierzącego się z kosztami tej bitwy, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Koloseum, dotąd symbol starożytnego widowiska i gladiatorskich zmagań, stało się dla Bruce'a kuźnią, w której stanął twarzą w twarz z przeciwnikiem, który nie był już tylko Chuckiem Norrisem, partnerem z planu, ale także własnymi lękami, dumą i ograniczeniami. Nagranie kończy się w tonie poważnym, pozostawiając słuchaczy z chłodnym zrozumieniem, że ta legendarna walka była czymś więcej niż kamieniem milowym kina sztuk walki. Była momentem przełomowym, który kosztował Bruce'a coś trwałego, czego żadna choreografia ani filmowy scenariusz nie mogły naprawić. Dziś historycy i badacze sztuk walki zdołali ułożyć bardziej zniuansowany portret tamtego starcia. Walka w rzymskim Koloseum to już nie tylko fragment filmu The Way of the Dragon, lecz moment przełomowy, w którym sztuka, ambicja i czyste ludzkie emocje zderzyły się w jednym punkcie. Bruce Lee i Chuck Norris rozpoczynali jako współpracownicy, dwaj mistrzowie połączeni dyscypliną i wzajemnym szacunkiem, powołani do stworzenia legendarnej sekwencji filmowej. Ale w ostatnim ujęciu ich krucha współpraca przerodziła się w coś o wiele bardziej złożonego i wybuchowego. To, co się wydarzyło, nie było zwykłą choreografią. Był to głęboki punkt zwrotny, w którym osobista duma, fizyczne wyczerpanie i niewypowiedziana rywalizacja splotły się ze sobą. Starożytne mury Koloseum były świadkiem nie tylko wymiany ciosów i kopnięć, stały się milczącymi obserwatorami wojny pomiędzy dwoma ludźmi, walczącymi zarówno z własnym ego, jak i z oczekiwaniami świata. Ta walka obnażyła rysy pod powierzchnią blasku, presję, by nie tylko przewyższyć siebie nawzajem, ale i przezwyciężyć własne ograniczenia, walczyć na najwyższym poziomie, jednocześnie ukrywając zmęczenie i ból. Ostateczne wyznanie Bruce'a, odkryte na zagubionej taśmie, nie pozostawia wątpliwości. To nie była scena, to była wojna toczona na wielu frontach, fizycznym, psychicznym i duchowym. Konsekwencje tego starcia sięgnęły daleko poza plan filmowy. Zmieniły podejście Bruce'a do sztuk walki, jego relacje w branży, a ostatecznie także bieg jego życia. Blizny, widoczne i ukryte, przypominały o jednym. Nawet legendy są podatne na zranienia. Prawda Bruce'a Lee jest surowa i bezkompromisowa. To nie była scena, to była wojna. I w końcu była zła. To poważne podsumowanie burzy mit, jaki narósł wokół tej walki i przypomina, że za każdym ikonicznym momentem kryje się skomplikowana ludzka historia, pełna zmagań, poświęceń i bolesnych kosztów wielkości. A teraz pytanie do Was. Co myślicie o tej historii? Jakie emocje budzi w Was prawda, którą Bruce Lee pozostawił po sobie?
Dajcie znać w komentarzach, a my dziękujemy Wam za wspólną podróż i do zobaczenia w kolejnym materiale.